Ja, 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 ja. Gdzie nie spojrzysz, tam kamery. Patrzy na mnie emeryt. Czekam znów na pakę, miałem do Żyda uderzyć. Zamawiam dwa Ubery. Dwa Ubery, jeden dla mnie, drugi niech przyjedzie do tej ściery. Twoi ludzie frajerzy się nawąchali kredy. Chcą ode mnie kredyt, ja nie umiem im wierzyć. To pojebany przemysł. Ej, każdy ruch tu dobrze przemyśl. Ej, te spotkanie lepiej przemilcz. Ej, kiedy psy wąchają begi. Ej, to kurwa dla mnie trening. Nie odczuwam tremy, kiedy jakiś debil mi patrzy do kieszeni. Ej, Władek osiedlowy, member number one. Frajer na komendzie znowu wita psa. Ja. Czysta nienawiść do tych szmat. I niech się trzyma każdy brat, co tam widzi świat za krat. Ej, jeszcze kilka lat, no i rozjebiemy bar. Ej, urządzimy bar u wolności bram. Orient, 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 oni węszą. Znowu na osiedlu na niebiesko. Orient, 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 oni węszą. Ja zawsze pierdolę to kurestwo. Orient, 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 oni węszą. Znowu na osiedlu na niebiesko. Orient, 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 oni węszą. Ja zawsze pierdolę to kurestwo. Ej. Muzyka do ćpania, ja. To jest muzyka do ćpania. Ja, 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 ja.
Boga nie ma, Jezus kłamał. Boga nie ma, Jezus kłamał. Boga nie ma.